Ranking chipsów z naszego sklepu. Uwaga, na początek Cheetosy groszkowe. Fajne, inne, nietypowe. Dajmy na czwartym miejscu, niech będzie. Dalej mamy takisy keczupowe. Ja za keczupowymi rzeczami nie przypadam, więc niestety ósemeczka, wyżej dać nie mogę. Cheetosy Flaming Hot, delikatnie ostre, przyjemne, więc taka piąteczka, myślę, będzie optymalna. Dalej mamy Herr's Carolina Reaper, zbyt ostre, więc dziewiątka, one są już przesadzone. Takisy salsa brava, przepyszne. W ogóle jeden z lepszych takis, chyba moje ulubione, więc dajmy na miejscu drugim, niech będzie. Dalej mamy Pringles miodowe, siódemeczka, fajne, inne, ale na pewno nie najlepsze. Lejsy ogórkowe też, nietypowe chipsy, więc miejsce szóste. W ogóle klikajcie tutaj i nagrywajcie TikToki z tym efektem, bo osoba, która zdobędzie najwięcej lajków do końca weekendu, dostanie od nas paczkę pełną chipsów. Takisy niebieskie, trójka, są spoko, ale po pięciu są już zbyt kwaśne, więc wyżej dać nie mogę. Pringles Minecraft uwielbiam, więc miejsce pierwsze. No i na miejscu 10., uwaga, Lay's Avocado. W sumie pasuje.